W tym czasie przechodzili bracia za bracia mniejsi, brat Kordian i brat Bazylii i brat Guliwer. Święty Bonawentura usłyszał dzwonek, przybiegł do nich, zatrzymał braci mniejszych i zaczął rozmawiać z bratem Guliwerem, bratem Kordianem, bratem Bazylim i mówi: słuchajcie bracia, ja bym bardzo chciał być zakonnikiem tak jak wy, chciałbym być w waszym zakonie. Na to brat Kordian powiedział: musisz być jak Franciszek, musisz być posłuszny. Brat Bazyli dodał: ubogi i czysty. Czy chcesz? Czy chcesz być prawdziwym bratem mniejszym? On dawał im znak, że bardzo chce być jak Franciszek. Padł do nóg. Brat Guliwer poszedł dla niego po habit, aby go obłóczyć. Dostał habit Jan Fidanza. Bracia mniejsi przyjmują Jana Fidanzę do naszego zakonu. Ubierają tunikę, przywdzierają jeszcze sznur. A gdy, a gdy za chwilę ma otrzymać kaptur, nie wie, jak będzie w zakonie miał na imię i za chwilę się dowie i okaże się, że już go wypowiedział za życia święty Franciszek z Asyżu. Brat Guliwer założył kaptur na głowę Bonawentury, powiedział: odtąd w naszym zakonie będziesz nosił imię Bonawentura. Bardzo się cieszyli bracia, że mają nowego współbrata. Chwalili Pana, pokazali mu jego celę zakonną, gdzie odtąd będzie się modlił i będzie służył Bogu i ludziom. Sami udali się w swoją stronę. Bonawentura odkrył, że ma dar mądrości. Wyjął księgi, które miał pod stolikiem. Księgi miał zasobne. Cieszył się, że może nadal w zakonie czytać książki, jak to robił za młodu swego. Czytał i pisał i jeszcze raz pisał i czytał i bardzo się z tego cieszył. Ale wiedział doskonale, że Franciszek nie chciał, żeby tylko bracia jego byli, zajmowali się Książkami, mądrością. Wiedział, że Franciszek był prosty, a zarazem mądry, bo modlił się. On również, jak Franciszek, przybywał do krzyża Pana Jezusa, aby za wzorem Franciszka czerpać mądrość nie książkową, nie uniwersytecką, ale mądrość Bożą. Potem z modlitwy szedł do zajęć prostych, bo wiedział, że Franciszek mówił, żeby bracia pracowali własnymi rękami. Jeżeli nie chcą pracować, to są leniuchy, więc on pomimo wiedzy i modlitwy sprzątał krużganki klasztorne wiernie i z oddaniem, choć mądrość miał znakomitą. Kiedy kończył pracę, udawał się do innych swoich zakonnych obowiązków. W tamtym czasie w kościele był i posługiwał Ojciec Święty Grzegorz Dziesiąty, który miał zawsze przy sobie dwóch kardynałów, kardynała Capurso i kardynała Aurelio, którzy mu towarzyszyli. Grzegorz Dziesiąty, gdy szedł, błogosławił ludzi, a oni machali do niego, machali, żeby ich zobaczył. Grzegorz Dziesiąty, znakomity papież średniowiecza. Kardynałowie Capurso i Aurelio bardzo cieszyli się, że mogą mu służyć. Pomagali mu, aby usiadł wygodnie na tronie papieskim, aby słuchać ludzi. Ale pewnego dnia Ojciec Święty posmutniał. Zamyślił się, niedługo ma się rozpocząć Sobór Lyoński, a przecież ja nie mam dużo dobrych kardynałów ani biskupów. Ci wspaniali już są za starzy, niektórzy poumierali. Cóż mam zrobić? Kogo mam wysłać na Sobór Lyoński? Nie mam pojęcia. Przyszli na audiencję, przychodzili na audiencję różni ludzie, ale przyszli też oczywiście bracia mniejsi, choć prości, ale oddani Ojcu Świętemu, którzy kochali zawsze Ojca Świętego i nic nie chcieli czynić bez Jego wiedzy. Przyszli do Ojca Świętego, rozradowani padli do stóp Ojca Świętego, dali mu cześć i zaczęli mówić z przejęciem, bo mówili mu, że mają brata niesamowitego, Bonawenturę, on jest tak mądry, tak przydatny będzie Kościołowi. Ojciec Święty nakazał silencjum. Wstał i kazał powoli mówić, o co chodzi. Brat Gulliver mówi, jest Bonawentura bardzo mądry i będzie przydatny Ojcu Świętemu. Ojciec Święty wskazał palcem, ale milczał.
I zadał pytanie, czy ten Bonawentura jest mądry? Och tak. A czy jest pobożny? Och tak. A czy pracowity? A czy uczciwy? Czy jest człowiekiem cnoty sprawiedliwości? Och tak. Naprawdę? Uśmiechnął się Ojciec Święty i usiadł na tron papieski, uradowany. Po chwili wstał, pokazał na niebo, podziękował Bogu i powiedział do braci mniejszych: bracia, powiedzcie temu Bonawenturze, że pragnę, aby on był moim doradcą. Mianuję go biskupem i kardynałem. Proszę, przyjdźcie z nim, aby otrzymał godność kardynalską i kapelusz kardynalski. Oni uradowali się, że Ojciec Święty wybiera na kardynała nie jakiegoś tam dominikanina, ale franciszkanina. Cóż za radość była pośród braci. Oni tacy prości, a będą mieć kardynała, rzecz niesamowita. Ojciec Święty na koniec ich pobłogosławił i czekał na Bonawenturę. Oni poszli szybko do Bonawentury, oznajmiając mu ważną wieść. Bracie Bonawenturo, słuchaj, co się stało. Byliśmy na Watykanie, byliśmy u Ojca Świętego, słuchaj, zostałeś mianowany biskupem, kardynałem. Bonawentura nakazał silencjum. Uspokójcie się, bracia, ja teraz pomywam naczynia. Zostaw te naczynia, będziesz biskupem, kardynałem. Nie, Bonawentura wyjaśnił, słuchajcie. Najważniejsze, że, najważniejsza rzecz zakonnika. Wypełniać swoje zakonne obowiązki, nawet kiedy one są proste i mało znaczące. Jest to ważniejsze niż godność biskupia czy kardynalska, więc ja najpierw dokończę swój obowiązek zmywania naczyń, a potem udam się w pokorze i posłuszeństwie do stóp Ojca Świętego, aby usłyszeć Jego wolę. Kiedy skończył pomywanie naczyń, nasz Bonawentura udał się z braćmi do Ojca Świętego Grzegorza Dziesiątego. Gdy Ojciec Święty go zobaczył, wyszedł na spotkanie, ścisnął go w znaku pokoju. No witaj, bracie Bonawenturo, cieszę się, że zgodziłeś się być moim przyjacielem i doradcą. Pojedziesz ze mną na Sobór Lyoński, będziesz pomagał. Zgadzasz się? Odpowiedział tak, chcę być posłuszny Chrystusowi, czyli Tobie, Ojcze Święty, i Kościołowi Rzymskokatolickiemu. Jak nas uczył święty Franciszek, abyśmy zawsze byli posłuszni Tobie, Ojcze Święty. Ojciec Święty wrócił na tron Nakazał swoim kardynałom, kardynałowi Capurso i kardynałowi Aurelio, aby przynieśli, aby przynieśli pelerynkę kardynalską, kapelusz kardynalski i dokument. Kardynał Capurso poszedł z prawej strony, przytrzymał pastorał. I